Paryż na przełomie maja i czerwca kojarzy się miłośnikom sportu z tenisem. W mieście trwa wielkoszlemowy turniej French Open.
Tenis jest dla mnie wszystkim, no, jest dla mnie drogą życiową, do której dążę, do mojego celu. No, staram się jak najlepiej to wykonywać. To jest pasja, to jest całe moje życie.
Dla małego Maksa Kaśnikowskiego droga do Paryża wiodła przez podwarszawski klub tenisowy Tuan. 12-letni warszawiak, pokonując w finale ogólnopolskiego turnieju kwalifikacyjnego swojego rówieśnika z Gdyni Marcela Kamrowskiego, wygrał bilet do Paryża i prawo do gry w prestiżowym turnieju Longines Future Tennis Aces. Max, jak powiem Paryż, z czym ci się kojarzy Paryż?
No oczywiście z wieżą Eiffla i z Rolandem Garrosem. Z tym wielkim turniejem wielkoszlemowym.
Szósta edycja zorganizowanej z rozmachem imprezy już po raz drugi została rozegrana u stóp najsłynniejszej wieży świata, na specjalnie na tę okazję stworzonym korcie tenisowym. Wieża Eiffla zbudowana została w 1889 roku w stulecie rewolucji francuskiej na World Expo, czyli na światową wystawę. W tej sugestywnej scenerii w sercu Paryża na polach marsowych 16 chłopców, którzy nie ukończyli jeszcze 13 roku życia, z 16 krajów walczyło o puchar i stypendium ufundowane przez słynną firmę zegarków. Maks Kaśnikowski nie powtórzył zeszłorocznego sukcesu krakowianki Mai Chwalińskiej, która uległa dopiero w półfinale późniejszej zwyciężczyni, rewelacyjnej Włoszce Federice Rossi.
Moim celem jest być oczywiście na szczycie ATP, wygrywać turnieje wielkoszlemowe, być pierwszym, nie w pierwszej piątce, tylko pierwszym. No i po prostu cieszyć się tą grą.
Polak wygrał swój pierwszy mecz z Meksykaninem, ale ćwierćfinałowy rywal, Hiszpan Alcazar, okazał się rywalem zbyt wymagającym. Hiszpania to nie tylko Nadal, ale to wielu innych graczy, to jest potęga tenisa. Ja wiedziałem, że jak na twojej drodze stanie Hiszpan najlepszy w swojej kategorii, to to będzie bardzo groźny rywal.
No to dobrze pan myślał, bo akurat on jest bardzo dobry, jest z tej Hiszpanii pierwszy. Ja jestem tenisistą, który lubi grać generalnie z kontry. Dzisiaj na tą kontrę mi nie pozwalało, ponieważ piłki były szybkie. Ten Hiszpan, no tak jak każdy Hiszpan, grał z wielką rotacją. I jak atakował, to ta piłka odskakiwała szybko i nie miałem po prostu jak kontratakować.
Raz widziałem, jak się zdenerwował w tym meczu. To było chyba jak miałem 40-0 w gemie.
Na początku drugiego seta.
Tak, i wtedy doprowadził do po 40 i przegrał tego gema. To wtedy się zdenerwował, ale tak to cały czas zachowywał spokój. Mi puściły nerwy, zacząłem się denerwować, dlatego że nic nie mogłem go skończyć, nie mogłem zagrać mu winnera. On cały czas mnie kończył, cały czas grał te winnery właśnie. Ja popełniałem błędy, on nie popełniał. No i tak mi uciekła ta koncentracja i się denerwowałem. Wiatr trochę mi przeszkadzał. No nie zagrałem jakiegoś super dobrego meczu, on był bardzo dobry, no trzeba mu przyznać, że jest lepszy ode mnie w tym momencie. No i no co, no trudno, no, trzeba grać dalej. Nie lubię przegrywać, no ale porażka no to jest... Porażka to nie jest porażka, porażka to jest sukces, bo zawsze można to coś wyciągnąć z tego, zawsze można się czegoś nauczyć od przeciwnika.
Jak wygląda twój normalny dzień, jak nie jesteś na turniejach?
Jak nie jestem na turniejach, no to wygląda tak, że rano wstaję o 7.
O której?
Idę do szkoły na godzinę 8, później ze szkoły kończę szkołę o 13:30 generalnie. I idę na trening, czasami mam dwa treningi, czasami mam jeden i mam jeszcze ogólnorozwojówkę. No i tak wygląda mój cały dzień.
W finale spotkali się wysoki jak na swój wiek Chińczyk Xiaofei Wang i Brytyjczyk Jack Pinnington Jones. Lepszym okazał się reprezentant kraju środka.
主要上去就是没 想着会这么轻松，然后全身 很放松的，就是去打，没 有紧张。
Na razie najbardziej popularne w Chinach są ping-pong i badminton, ale od czasów sukcesów wielkoszlemowych Li Na tenis co roku staje się coraz popularniejszy.
然 后对手估计也是想赢了，所以导致就是没做好的时候就会非常紧。
Gram 3 godziny dziennie i marzę o wielkiej karierze. Patronem turnieju w tym roku był Arnaud Clément, aktualny kapitan drużyny Francji w Pucharze Davisa, kiedyś wybitny tenisista. 10. rakieta rankingu ATP, m.in. finalista Australian Open w singlu i mistrz Wimbledonu w deblu ze swoim przyjacielem Michaelem Llodrą. Tu na zdjęciu tenisiści w rozmowie z gwiazdą francuskiej telewizji Nelsonem Monfort, który prowadził ceremonię finału Longines Tennis Future Aces. Kiedy był pan małym chłopcem, czy były takie turnieje?
Il y avait des tournois comme ça?
Nie, nie było turniejów o takim prestiżu. Nie mogłem się mierzyć z chłopcami w moim wieku z innych krajów świata. Leworęczny, elegancki, ubrany na biało, tak widzę pana na tle wimbledońskiej trawy na korcie centralnym. Pan jest mistrzem Wimbledonu w deblu w parze z Arnaud Clément. Tak, to była wielka rzecz. Wygraliśmy w 2007 roku, pokonując w finale broniących tytułu legendarnych braci Bryan.
Jeden z ostatnich meczów pana w singlu.
Monte Carlo, un de vos derniers matchs en simple contre un Polonais Jerzy Janowicz.
W zeszłym roku grał pan z Jerzym Janowiczem w Monte Carlo.
Est-ce que vous vous rappelez de ce match?
Co pan zapamiętał z tego meczu?
Quel souvenir?
Oui, je me souviens très bien, je sortais des qualifications où j'avais déjà battu Przysiężny.
O, pamiętam doskonale ten mecz.
<laughs> Et donc voilà, j'allais affronter Jerzy et voilà, je savais que ça allait être un match dur.
Przebrnąłem przez kwalifikacje, gdzie pokonałem Przysiężnego.
Et puis voilà, j'ai fait un gros match au central.
Grałem z Jerzym, to był mój wielki mecz na przepięknym korcie centralnym w Monte Carlo.
C'était un de mes derniers matchs ici ensemble et voilà, j'ai pris beaucoup de plaisir dans un cadre aussi magnifique que Monte-Carlo. Et voilà, Jerzy est jamais très facile à battre parce qu'il sert bien, il a un jeu un peu particulier, mais c'est vrai que moi aussi, j'ai un jeu particulier et pour cette fois-ci, c'est moi qui l'avais emporté.
Jerzy jest trudnym rywalem, ma specyficzną grę, ale ja także. Tym razem udało mi się go pokonać.
Est-ce qu'à 12 ans, on peut déjà voir le talent d'un champion
Czy w wieku 12 lat można już dostrzec cechy przyszłego mistrza?
si tu regardes un joueur?
C'est dur de dire sur des enfants, mais ce qui est important à cet âge-là, c'est de prendre beaucoup de plaisir sur le court, que ça reste un jeu.
To trudno powiedzieć, to są przecież jeszcze dzieci. W tym wieku trzeba pamiętać o czerpaniu przyjemności z gry w tenisa, o radości, o uśmiechu, bo tenis jest przecież grą.
Ce sont des enfants et le tennis est un jeu.
Podczas treningu widziałem tych chłopców, świetnie się bawili.
Donc voilà, c'est très important. Après, on peut voir vraiment
Widziałem, jak zawiązywały się sportowe przyjaźnie.
on parle des enfants ici, ils ont déjà beaucoup de caractère.
To jest w tym wszystkim chyba najistotniejsze.
Je pense que pour la plupart, ils ont envie de devenir des champions.
Il y a quelques années, tu as arrêté la compétition.
Parę lat temu zakończył pan wyczynowe uprawianie sportu, tenis, współzawodnictwo, turnieje.
Est-ce que le tennis, les tournois, la compétition, ça ne te manque pas?
Czy tego nie brak?
Non, très sincèrement, non.
Miałem szczęście, bo moja kariera trwała dość długo, 15 lat.
J'ai eu la chance d'avoir une carrière qui a été assez longue, plus de 15 ans sur le circuit.
Zakończyłem ją w momencie, który wybrałem.
Non, j'ai arrêté
Nie brak mi turniejów ani współzawodnictwa, ale jeśli nie mógłbym już grać w tenisa, to byłoby straszne.
voilà, au moment qui était un moment que j'ai choisi et un bon moment pour moi. Donc la compétition ne me manque pas.
Tenis zawsze był moją pasją, moim życiem i jest nim nadal.
Par contre, si je ne pouvais plus jouer au tennis, ça me manquerait.
Uwielbiam grać z przyjaciółmi.
Et je prends toujours beaucoup de plaisir à jouer avec des amis.
Tu es le capitaine de l'équipe de France, la France qui est en finale à Lille contre la Suisse.
Jest pan kapitanem drużyny Francji w Pucharze Davisa. Francja grała w finale ze Szwajcarią w Lille.
Quel souvenir de cette finale?
Jakie ma pan wspomnienia z tamtego finału?
C'est un souvenir très fort, un souvenir très, très, très puissant.
Wspomnienia są wciąż żywe, mocne, wryły mi się w pamięć.
Alors bien sûr, une déception,
Oczywiście było wielkie rozczarowanie, ale to był wyjątkowy moment dla francuskiego sportu, dla nas wszystkich.
mais ça restera en tout cas un moment unique que nous avons pu vivre avec toute l'équipe de France, avec tous les joueurs, tout le staff également.
Wykorzystamy te doświadczenia, by ekipa Francji była jeszcze mocniejsza w przyszłości.
Et on va se servir de ce moment-là pour être plus fort dans le futur.
Toi, tu es champion de Wimbledon.
Kiedy powiem Wimbledon, z czym panu się kojarzy?
Qu'est-ce que ça t'évoque si je dis Wimbledon? Le quart de finale aussi en simple. Hein?
To dla mnie turniej mityczny, historyczny.
C'est toujours, toujours beaucoup, toujours adoré dès la première fois où j'ai mis les pieds sur le gazon, j'aimais cette surface et c'est vrai que Wimbledon, il y a toujours une ambiance très spéciale, très différente des autres tournois.
Kiedy przyjeżdżam na Wimbledon, widzę te idealnie przygotowane korty. Gracze są ubrani na biało. To wyjątkowy turniej, dla mnie największy, najpiękniejszy.
Ça dure toujours, hein?
Paryż, tenis, wieża Eiffla.
Vous voyez, en 1889, quand la Tour Eiffel a été Longines a reçu la médaille d'or concours de la World en 1889 déjà sur la Tour Eiffel.
Dobrze się komponują. Widzi pan, w 1889 roku, kiedy zbudowano wieżę Eiffla, marka Longines otrzymała złoty medal podczas wystawy światowej, właśnie tutaj, na pierwszym piętrze wieży Eiffla.
Donc Paris, Longines, la Tour Eiffel, c'est une longue tradition qui existe depuis longtemps.
Merci beaucoup.
Więc tak, Paryż, tenis, wieża Eiffla i Longines to wszystko trwa w tradycji od wielu, wielu lat.
Le fair play avec les autres, à partager des moments importants dans le sport. Et les Longines Future Tennis Aces, c'est sur le club.
A na koniec była kolacja na Bateau-Mouche i w sumie powiedzieliśmy au revoir Paris. Tymczasem do zobaczenia.
Tutaj najbardziej mi się podoba to, że ten kort jest tutaj przy wieży Eiffla. Zawsze na każdej przerwie, jak siedziałem, to patrzyłem na tą wieżę, pomyślałem, że no chciałbym tu jeszcze kiedyś przyjechać, na pewno zobaczyć tą wieżę, wjechać tam kolejny raz, bo już na nie byłem w tym roku. No i to mi się najbardziej podobało.